5 porad na Omena. Oprócz standardowych smoków używaj one-wayów, dzięki którym pierwszy zobaczysz przeciwnika i zdobędziesz łatwą eliminację. Jeżeli chcesz takie poradniki na one-way na każdą mapę, zostaw lajka. Rzucaj flesza z rozbiegu. Wystarczą 3-4 kroki wstecz, podbiegnij do ściany, dzięki temu twój flash będzie podróżował szybciej i przeciwnik może nie zdążyć przed nim uciec. Tylko pamiętaj, żeby nie uderzyć w ścianę, bo po prostu wytracisz całą prędkość i trik nie zadziała. Oprócz używania go w ataku dla swoich kolegów drużyny, możesz nim się również sam bronić, na przykład flashując longa C na heavenie, powstrzymując tym samym rush i zabijając przeciwników. Używaj swojego ultimate'a, żeby teleportować się na plecy swoich przeciwników i w ten sposób ich zaskakiwać. Możesz też teleportować się na środek spike site'u, sprawdzić ustawienie swoich przeciwników i potem przekazać te informacje swoim teammateom, łatwiejsze eliminacje. Albo bardzo fajny trik, używając ultimate'a możesz zgarnąć spike'a z dowolnej części na mapie, ukraść go sprzed nosa swoim przeciwnikom i po prostu mając spike'a podłożyć go na innym spike site'cie. W tym triku ważne jest to, żebyście teleportowali się idealnie na spike'a. Używaj swoich podstawowych teleportów, żeby omijać miejsce na mapie, gdzie jest wcelowany na przykład snajper, tak jak na załączonym przykładzie. Rób combo ze swoich umiejętności. Grasz wokół smoka, słyszysz, że przeciwnicy się zbliżają, rzucasz szybkiego flasha, tepujesz się za nich, no i potem możesz ich ośmieszyć szybkimi headami w plecy. To by było na tyle, jeżeli chcecie więcej takich poradników do innych postaci, zostawiajcie lajki, obserwacje, a ja już coś wymyślę. Do zobaczenia!